Para numer dwadzieścia jest to para sprawdzona, która po prostu w tamtym roku już u mnie w drużynie po prostu pokazały i rok wcześniej tak samo bardzo fajne już od iluś lat wyniki. To jest gołąbek, szczególnie córka Pokerfersa, no to reklamować nie trzeba, bo jak widzę na aukcjach czy gdzieś, no to idą te gołębie za większe pieniążki tam na przykład i ludzie je dokupują, bo jednak no nie ma co ukrywać, bo ja miałem już gołębie wcześniej z Karla Champa, no to mam rodziców już gołębia Pokerfersa, ale no wiadomo, że tamte już nie żyją, a ja miałem u siebie, bo ojciec Pazurka to jest po, po Pokerfersie, także jeszcze bliższe pokolenie, to brat Pokerfersa. Ale w tej chwili już się o tej gołębie nie mówi, no bo tamte już nie żyją. No to teraz mówimy o Pokerfersie, no to tu jest mam po córce bezpośrednio właśnie połączone z czwóreczką, to jest taki gołąbek po królu i po Turbo Teamach. No to tu z tego połączenia nie inni bracia u mnie na przykład, no to są wybitne gołębie. Tutaj wybitne już był nawet gołąb w osiemnastym roku z tego czwóreczki, bo tu był pełny brat gołębia dwadzieścia trzy za czterdzieści trzy, no to wtedy miałem osiemnaście w A-klasie w komplecie po prostu i to był najlepszy mój gołąb. I tu w B-klasie sześć trzydzieści dziewięć, także no te gołębie tu wydają z ten, a te z Pokerfersa no też już tu na młode przyspieszają gołębie. Także tutaj no nie będę, ten, bo koledzy z Pokerfersa tutaj gołębie znają, ale tutaj dodatkowo chcą turbo teamy z Michalaka od młodego super chodzą i, i król, no to są stabilne gołębie, czym starsze, tym lepsze. Także para dwadzieścia tutaj polecam i już od młodego powinien być ktoś z tego zadowolony, a tak jak tutaj wcześniej wspominałem, będziemy termin, będziemy dawać, po to dajemy y, rodowody, a nie gołębie, bo łatwiej mi jest kolegom dopasować termin, bo tak to są koledzy zobowiązani, y, młódka widząc na przykład, są zobowiązani go kupi-, kupieniem, niejednokrotnie przerasta ten młódek, no nie? I już jest ciężko ten tydzień, dziesięć dni po prostu dopasować, a tu koledzy na telefonie, kolega mówi, że to jest z tego lęgu już jest do odbioru za siedem dni, a kolega chce, lub możemy za miesiąc, nie ma problemu, dogadujemy się indywidualnie, kolega decyduje o terminie wysyłki, czy to będzie za miesiąc, czy od razu, czy za miesiąc, czy za dwa miesiące. Tu jest, nie ma problemu, jest aukcja, yy, kolega wylicytowuje i pierwszeństwo muszę tego gołąbka yy, koledze termin usytuować. Także zapraszam, para numer dwadzieścia.